Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Pozdrawiam was z Caolu, gdzie kończyliśmy ostatni odcinek. Powiem wam, poszedłem za tą myślą rzeczywiście, żeby sobie skorzystać z tego, żeby zrobić taki symboliczny chrzest oczywiście. I będzie to jedna z przebitek, gdzie, co i jak, to oczywiście zobaczycie w obrazkach. Zapraszam do gadanka, a później do refleksji takiego już dłuższego czasu, kiedy rzeczywiście człowiek zmienił imię i nazwisko.
I can't stop thinking about you and me and how we used to be better. I can't stop thinking about you.
A ja właśnie jestem w trakcie załatwień, jeżeli chodzi o sprawy już takie, nazwałbym, może nieformalne, ale też potrzebne, które trzeba zrobić. Oczywiście jak chociażby zrobienie zdjęć przy <laughs> zmianie paszportu. Także tutaj już, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będę zmieniał paszport w konsulacie, a dowód osobisty i prawo jazdy oczywiście w Polsce. Także cieszę się jeszcze raz, powiem wam naprawdę z takich zmian, które człowiek dokonał. No i zobaczymy, na razie <laughs> pogoda jest taka, że tak się zastanawiam, kiedy człowiek zrobi ten chrzest, ale chyba poczekam, jak będzie już tak fajnie naprawdę z pogodą bez deszczu i wtedy się prawdopodobnie do morza wskoczy, po prostu tak, wiecie, mm, symbolicznie. <laughs>
Wish it could have been better, better, better. Wish it could have been better, better, better. Wish it could have been better, better, better. Wish it could have been better.
A jak godziny wieczorowe, jestem akurat po spotkaniu czytania wierszy wspólnie ze znajomymi. Mamy takie kółko, gdzie czytamy swoje wiersze. I popatrzyłem na tak zwanej pamięci, bo to może mi uciec później przy gadanku, a też chciałbym jakby tak na bieżąco, jak też mam odczucia co do snów. W noc, kiedy zacząłem załatwiać, wiecie, te sprawy już e, związane tylko z zmianą paszportu, z tym wszystkim, co już jest związane po zmianie y, drugiego imienia i nazwiska na to, co mam teraz. Miałem, słuchajcie, sen, mogę nazwać potwierdzający to, że to, co zrobiłem, że to jest właściwe i że jest to zgodne z moim, nazwałbym, planem duszy w takim znaczeniu, że też uzdrawiający nie tylko ród poprzedni, tylko ród, do którego teraz wszedłem. I słuchajcie, miałem taki sen, że paliłem kadzidełko Palo Santo w miejscu moich przodków od strony ojca, tylko że tam nie było nikogo od strony ojca, tylko tam była moja mama, moja siostra, dwóch moich znajomych o tym samym imieniu swoją drogą. I było coś takiego, że w tym śnie też paliłem Palo Santo, tylko co było ciekawe, to był okres jakby zimowy, sylwestrowy, bo też jakby nie było widać tam we śnie fajerwerków, tylko wiecie, jak to czasami sen podpowiada czas. I było coś takiego, słuchajcie, że kiedy paliłem to kadzidełko Palo Santo, szukałem miejsca, gdzie mógłbym puścić kadzidełko, żeby to nie poszło tylko w kierunku domku z rodzinnych stron, tylko to, żeby poszło w ogóle na cały ogród i w ogóle na całą działkę. I znalazłem takie miejsce za altanką. I było coś takiego, że już odpaliłem kadzidełko i przyszła do mnie jakaś kobieta. I ona do mnie mówi, dobrze robisz, że chcesz oczyścić tutaj energię, ale idź do domku, bo zaraz będzie burza śnieżna, ona będzie nadciągała z nadbrennej. Ja tak sobie pomyślałem, okej, może rzeczywiście pójdę, bo czegoś nie wiem. I słuchajcie, dosłownie jak wszedłem do domku, to przyszła burza śnieżna i była taka akcja, że po prostu już to kadzidełko dopaliłem w domku i tak się sen skończył. I oczywiście, bo to też zrobiłem interpretację z A I, tam trochę jest więcej rzeczy, które jakby nie mówię tutaj, bo też są prywatne, ale które bardzo fajnie weszły kompatybilnie w przesłanie snu. To jest to, że po zmianie nazwiska, jak to było przez A I zinterpretowane, nie odciąłem się od tego, co jest we mnie z tamtego rodu, tylko wręcz ja to przygarnąłem i chciałem to wyleczyć kadzidełkiem Palo Santo. I było to połączone właśnie przez A I zinterpretowane, że to, przez to, że to był sen de facto w pierwszą noc, kiedy świadomie już wiedziałem, że mam zmienione drugie imię i nazwisko, że jakby to z jednej strony jest utwierdzenie tego wyboru, bo były ze mną osoby związane z rodziną od strony mamy, a natomiast akcja przez to, że siedziała w miejscu, skąd pochodzi ród mojego ojca, to odpalając tą kadzidełko Palo Santo, od, y, swoją zmianą też uzdrowiłem tamten ród.
Tak pomyślałem z wami się podzielić, bo to nie będzie związane z gadankiem, a też żeby mi to nie uciekło, bo powiem wam, to bardzo było dla mnie ważne przesłanie, żeby takie coś de facto, nawet nie prosząc o to, zobaczyć i usłyszeć. A teraz czekam na autobus, a was zapraszam do dalszych obrazków.
Wish it could have been better. I can't stop thinking.
Okay, so today in our short story, we'll be uh, reading The Lottery from uh, Anton Chekhov. And so, uh, yeah, we're going to uh, enjoy that one.
Best greetings!
Cheers!
Greetings!
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss. I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss. I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light on my mind. I never saw I was waiting till the I was falling. Held my breath till every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss. I was waiting till the sky was falling.
A my właśnie, kochani, jesteśmy po sesji z Founders Breakfast z Hasanem, który prezentował swój produkt do biegania, do leczenia też kolan w szczególności i też mówił o tym, jak będzie chciał w przyszłości stworzyć produkty na ramiona, na kostki też, dla sportowców i dla ludzi, którzy też są aktywni ogólnie w sporcie. A ja właśnie czekam jeszcze parę minutek, żeby zrobić ustawienia hellingerowskie tutaj na miejscu, także zobaczymy co i jak, a was zapraszam do dalszych obrazków.
Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
No powiem wam, kochani, nowo otwarta ulica Diecai Road, zaraz koło Guilin Park. Kolejna nowa przecznica do przejścia. Tylko teraz, czy to tu? Czy tam jeszcze trochę dalej? To zaraz obczajmy. A ja, kochani, to jest teraz um, <laughs> czas, kiedy robimy ostatnie przebitki. Zapraszam was do Jinshan, gdzie mam nadzieję, że się uda zrobić symboliczny oczywiście chrzest. No i później już zapraszam was do gadanka.
Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kordianie Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Także kochani, pozdrawiam was z Jinshan, gdzie jak widzieliście dosłownie przed chwilą zrobiłem sobie oczywiście symbolicznie chrzest w wodzie, bo to było tak bardziej na zasadzie, żeby się zanurzyć w tym momencie, kiedy człowiek po prostu już jakiś czas temu przyjął nowe drugie imię i nazwisko. A jako refleksję chcę wam powiedzieć o takiej ważności, nazwałbym świadomości tego, w jaki sposób patrzymy na swoje życie, tego, w jaki sposób też patrzymy na swoją relację ze sobą, też relację z Bogiem. A dlaczego wspominam tutaj w tym przypadku ze sobą na pierwszym miejscu? Ponieważ powiem wam, kochani, już minął ponad miesiąc, kiedy mam oficjalnie drugie imię i nazwisko, w sensie, że zmieniłem. I tak jak patrzę z takiej perspektywy, to co też mówiłem poniekąd ostatnio, odnalezienia siebie w sensie takiej tożsamości, z tym, z kim, jak się utożsamiam. Powiem wam, że to jest niesamowite, jak teraz jeszcze się w ogóle zanurzyłem w wodzie i tak sobie pomyślałem o chrzcie Jezusa, jak był w Jordanie i wiecie te słowa: Ty jesteś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. Jakby oczywiście ja to tak mówię bardziej na zasadzie, też w ogóle nawiązując do samego chrztu, też tutaj w tym przypadku chrztu Jezusa, bo powiem wam, że bardzo, oczywiście symbolicznie, ale bardzo się poczułem dobrze w tej wodzie, mimo tego, że to było takie, wiecie, dosłownie zanurzenie na chwilę i w ogóle tak, wiecie, jakby samemu tak bardziej, żeby tutaj na YouTube wstawić, a to mogę powiedzieć, taki oficjalny chrzest to będę jeszcze miał w Polsce, już jestem umówiony ze znajomym księdzem w ogóle na to, ale też chciałem jeszcze tutaj w Szanghaju w ramach takiego cyklu zamknięcia też pewnego etapu życia, jaki miałem w sensie z poprzednią tożsamością, z poprzednim nazwiskiem, oddać jakby też yy, wdzięczność temu miejscu, jakim jest Szanghaj. Zresztą jak duży, to już sami wiecie, bo to i Dishui Lake, i Lujiazui, i tutaj Jinshan. I powiem wam, kiedy tak właśnie wyszedłem z tej wody i tak pomyślałem o tym na zasadzie wow, jak to jest cudownie, że już jakby mam, nie, nie jakby, jak to jest cudownie, że mam tą nową tożsamość, że w końcu czuję się dobrze sam ze sobą. Bo powiem wam, to tak się może wydawać, ktoś powie, człowieku, no masz po prostu imię, czy tam nazwisko zmieniłeś i jak tam y, możesz się czuć dobrze czy źle. Powiem wam, e, już teraz nie pamiętam, czy ja to <laughs> mówiłem w poprzednim wideo, ale ja strasznie nie lubiłem swojego drugiego imienia i to od tak zwanego zawsze.
I powiem wam, że zawsze się z tym gryzłem i zawsze miałem w ogóle o to pretensje do ojca w szczególności, bo to on nadał mi to imię, paradoksalnie. I kiedy w końcu przyszła możliwość, żeby zmienić dane personalne, tutaj w tym przypadku tak naprawdę nazwisko, to pomyślałem, że przy okazji spróbuję zmienić jeszcze swoje drugie imię, bo nigdy nie lubiłem drugiego imienia poprzedniego, a zawsze bardzo lubiłem imię Jan. I powiem wam, że jak się zanurzyłem w tej wodzie, ja nie wiem, jak to opisać, ale to jest po prostu jakby dosłownie człowiek wyszedł jako nowy. Bo chyba tego inaczej nie umiem nazwać słowami. Chciałem wam dać, kochani, taką refleksję. Jeżeli macie oczywiście taką możliwość, na przykład odnowienia chrztu w najbliższym czasie, albo macie możliwość w ogóle, jak myślicie o na przykład wyborze imienia dla dziecka, albo jesteś dzieckiem, tak jak ja, które dostało być może imię, które nie lubi i myślisz o zmianie. Pomyśl o tym, jeżeli rzeczywiście źle się czujesz z jakimś imieniem, czy to pierwszym, czy drugim, czy mógłbyś zmienić, czy chciałbyś zmienić i co te zmiany by wprowadziły? Oczywiście z mojej strony to jest nadal krótki czas, trzy miesiące zaledwie, włącznie jak tak się identyfikuję już jako Kordian Jan Malinowski, a oficjalnie od miesiąca. Ale powiem wam, naprawdę jest taka ulga na sercu, jak o tym myślę i jak jestem w tych zmianach. Raz, dwa. W tej wodzie mogę powiedzieć, że po prostu czułem się, jakbym był zaopiekowany. Chyba to mogę tak jeszcze nazwać. Bo o ile zawsze się czułem oczywiście zaopiekowany tutaj też przez Pana Boga, to jakby w tej wodzie dostałem jakby fizyczne uczucie tego, tego stanu, tak to nazwę. I co, kochani, tyle z moich refleksji. Ja w ogóle <laughs> przyznam, że myślałem, że będzie można coś więcej popływać, także jeszcze nie dało się wejść, bo myślałem, że wejdę, wiecie, tak głęboko, głęboko do wody, ale też tutaj tak blisko było fajnie. Też jestem ciekaw okoliczności, w jakich będę przyjmował, czy raczej odnawiał chrzest w Polsce z umówionym księdzem, bo jest jedna rzecz, tylko tego już nie będę chciał pokazywać na YouTube, bo myślę, że też wiecie, chcę też uszanować swoją prywatność, a też pomyślałem właśnie, że jak już mam coś pokazać a propos chrztu, to tak symbolicznie tutaj w moim ukochanym Szanghaju, jak jeszcze tutaj człowiek jest. A na ten czas co? Tyle z mojej strony, jeszcze raz. Ach, i bym przecież zapomniał. Sobie zajrzycie do linków w opisie, jakbyście chcieli mnie wesprzeć w działalności Mam od jakiegoś czasu SUPPI, który jest tutaj jako Patronite, polecany użytkownikom, którzy chcieliby mieć Patronite, ale jeszcze w jakiś sposób się nie kwalifikują. Także jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć mini Patronite'em, tak to nazwę po swojemu, możecie znaleźć link w opisie do SUPPI. Tam jest kwota pięć, dziesięć albo piętnaście złotych. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Jeszcze raz, trzymajcie się, pozytywnych wibracji. Cześć.